Dzień dobry kochani, witam Was w filmie, który będzie czymś pomiędzy bukaduchami a zapowiedziami, bo wpadła dzisiaj w moje ręce zupełnie niesamowita książka i wpadła ona w moje ręce zupełnie przez przypadek i nie mogę się oprzeć, żeby Wam o niej opowiedzieć. A że książka jest już na rynku, zatem nie mogą to być zapowiedzi. A że nie przeczytałam jej do końca jeszcze, to nie mogą to być bukaduchy, zatem będzie to coś pomiędzy. Książka, o której będę Wam dzisiaj opowiadać, ma bardzo długi tytuł i pozwólcie, że posłużę się ściągą. Jeżeli będę miał zły dzień, ktoś dziś umrze, czyli wyznania szwedzkiego lekarza autorstwa Christiana Unge. I książka ukazała się nakładem Wielkiej Litery. O ile dobrze pamiętam, książka miała premierę w ubiegłym tygodniu. Ja oczywiście książkę czytam na Legimi, bo nie mam jej w wersji papierowej i chyba pierwszy raz będę Wam opowiadała w oddzielnym filmie o książce, której nie mam w wersji papierowej. I powiem Wam szczerze, że yy, zaczęłam ją dzisiaj czytać w pociągu, bo książka w wersji papierowej, której, którą zabrałam ze sobą, jakoś mnie nie porwała. Więc stwierdziłam, nie, dobra, jadę zbyt długo, czytam co innego. I jak wiecie, bo wcześniej już Wam o tym mówiłam, ja uwielbiam książki, takie właśnie książki oparte na faktach, pisane przez lekarzy, kiedy oni opowiadają o swoim własnym życiu. I ta książka jest napisana przez lekarza, który absolutnie nie boi się przyznać do błędu. Właśnie ta książka rozpoczyna się krótką opowieścią o tym, kiedy to ten lekarz mówi o tym, kiedy został zaproszony przez swoje siedmioletnie dziecko do szkoły i przez jedno z kolegów swojego synka bodajże, nie pamiętam czy córki, czy córki, czy synka, został zapytany, czy popełnił pan kiedyś błąd. I on powiedział, tak, owszem, popełniłem błąd. I moim zdaniem właśnie cała klasa i, i potęga warsztatu lekarza polega na tym, że on właśnie do tego błędu potrafi się przyznać. Bo przecież nikt nie jest nieomylny. I ta książka właśnie w dużej mierze będzie stanowiła o tym, że, że właśnie ten dobry i mądry lekarz wie, że jest omylny, że tylko głupi lekarz będzie uważał, że on wie wszystko, że ten mądry lekarz będzie całe życie się kształcił, że będzie dążył do tego, aby być coraz lepszy i lepszy i lepszy, tak? Że całe życie będzie się szkolił, całe życie będzie się uczył, bo to jest taka praca, która wymaga nieustannego doskonalenia.
On w absolutnie fantastyczny sposób opowiada o tym, w jaki sposób stał się lekarzem, bo on pochodzi z rodziny, gdzie właśnie jego dziadek wcześniej był lekarzem, gdzie później jego ojciec był lekarzem, gdzie z pasją opowiada o tym, kiedy jego e, dziadek kiedyś opowiadał mu o zmartwychwstaniu. Próbował w naukowy sposób wytłumaczyć, że, że Jezus po ukrzyżowaniu został omyłkowo uznany za zmarłego, a tak naprawdę e, e, z grobu później został wyprowadzony jako żywy, że on był w takim stanie tylko śmierci jakby utajonej. I jakby ta, to tłumaczenie, to takie naukowe tłumaczenie, ten zbiór y, tez, y, które dziadek gdzieś wyczytał, a on jako mały chłopiec uznał, że to dziadek sam doszedł do, do tego całego, y, do tego całego <laughs> wywodu, jakby sta- stało też u podstaw tego, że on gdzieś tą medycyną się y, później zainteresował. Chociaż z drugiej strony też opowiadał, że jakby podczas swojego procesu nauki sam odkrył, że on jest o wiele bardziej humanistą, jak gdyby przedmioty ścisłe go absolutnie nie interesują, że on jest totalną nogą z chemii, z fizyki, z matematyki, że, że jego to absolutnie nie kręci. Ale gdzieś kiedyś usłyszał o Lekarzach Bez Granic i jakby to właśnie Lekarze Bez Granic, ta, ta cała fundacja, ta grupa lekarzy, którzy jeżdżą do krajów trzeciego świata i próbują uczynić właśnie świat lepszym, ze względów medycznych lepszym, przekonała go do tego, że a może warto by było spróbować, może jednak zostanie lekarzem albo pielęgniarzem, bo wówczas uważał, że tylko w ten sposób może przystąpić do, do, do tej grupy Lekarzy Bez Granic, jest właśnie jego drogą życia. I co ciekawe, swój pomysł na życie i swoje postrzeganie bycia lekarzem stawia w opozycji do sposobu myślenia jego ojca, bo jego ojciec jest profesorem, jest profesorem medycyny i jego ojciec uważa, że jest wielka przepaść pomiędzy tym, jak medycyna wyglądała kilkadziesiąt lat temu i wygląda dzisiaj. I właśnie jego ojciec, który żyje w Szwecji, rzecz jasna, który, który żyje właśnie w tym takim doskonałym świecie medycyny, uważa, że, że przecież na całym świecie medycyna już poszła tak bardzo do przodu i tak naprawdę już wszędzie na świecie jest tak super i, i jesteśmy w stanie pomagać ludziom bez najmniejszych problemów. A, a on jako jego syn, który właśnie jeździł do, do krajów trzeciego świata i, i pomagał ludziom właśnie w tych najtrudniejszych warunkach, ma, ma zupełnie inny pogląd na te sprawy i, i jakby wie, że, że ciągle najbardziej podstawowe choroby, na które my tutaj w Europie jesteśmy w stanie się szczepić, wciąż zabijają e, ludzi, dziesiątkują ich wręcz w krajach trzeciego świata i, i właśnie on już na samym początku tej książki świetnie właśnie też pokazuje taką kontrofensywę dla wszystkich antyszczepionkowców. <laughs> Właśnie bardzo też mi się podoba, bo, bo ten, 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 ten punkt widzenia, bo jak gdyby cały, cały punkt widzenia antyszczepionkowców strasznie mnie denerwuje i jak, i jak słyszę o tym, że ludzie, dlaczego nie chcecie korzystać z tego, co daje nam medycyna, to no, no nie potrafię tego pojąć i jak gdyby tym bardziej ta książka mnie do, do siebie przekonuje. Przezabawna jest też rozmowa, e, jest relacja rozmowy tegoż e, lekarza, wówczas jeszcze kandydata na, na studenta medycyny z psychologiem, bo jak się okazuje, zanim się e, zacznie studiowanie medycyny w Szwecji, to trzeba mm, odbyć rozmowę z psychologiem. I kiedy on opowiada, kiedy <laughs> został zapytany przez psychologa, dlaczego chciałby zostać lekarzem, odpowiedział, że w sumie to on nie wie. Bo, no bo tak to on, to on, to on tak, tak nie lubi tych przedmiotów ścisłych i tak, tak jego to w sumie to nie interesuje. Ale że on to, że on to robi tylko dlatego, że on właśnie chciałby zostać tym lekarzem bez granic. I właściwie chyba tylko to przekonało tego psychologa do tego, żeby pozwolić mu rozpocząć te studia. Opowiada też pięknie o tym, jak ważnym w pracy lekarza jest poznanie doskonałego mentora, kogoś, kto, kto będzie chciał mu pomóc, kto będzie chciał go nauczyć, bo, bo właśnie to nie tyle właśnie wiedza książkowa jest ważna w tej pracy, co, co doświadczenie innych starszych kolegów. Pięknie też podkreśla ważność szczebl-, y, pracowników niższego szczebla. Podkreśla, jak ważna jest współpraca z pielęgniarkami. To, czego właśnie tej, tej takiej pokory polskim lekarzom moim zdaniem bardzo często brakuje, bo oni uważają, że oni są państwo, państwo lekarstwo, <laughs> mówiąc kolok- kolokwialnie, a, a, a te pielęgniarki to tam, a to tam pielęgniarki, tak? A, a bardzo często te pielęgniarki przez swoje lata pracy, lata doświadczenia i, i praktyki mają o wiele większą wiedzę niż taki lekarz zaraz po studiach. Bo przecież on ma tylko wiedzę książkową, a te pielęgniarki mają tą wiedzę praktyczną. Więc szacunek przede wszystkim, szacunek i, i, i jakby korzystanie z wzajemnej, z wzajemnej wiedzy, wzajemnej pomocy i, i takiej uczmy się od siebie nawzajem, tak? Serdecznie Wam polecam tą, tę książkę, bo Bo jakby no, ona uczy takiej relacji międzyludzkich, ona uczy właśnie i, i świetnie, no może nie tylko uczy, ale właśnie pokazuje taki szacunek dla drugiego człowieka, to jak, jak, jak właśnie ładnie relacje międzyludzkie mogłyby wyglądać, jak, jak, jak właśnie nie tylko na gruncie medycznym moglibyśmy wykorzystywać różne takie rzeczy i sytuacje, które właśnie w świecie medycznym są użyteczne, ale również na, na, w różnych wielu innych sytuacjach życiowych, tak? Mnie ta książka pochłonęła absolutnie, podoba mi się nieziemsko i serdecznie Wam ją polecam. Kolejna książka o ko- znowu o lekarzach, nie mogę powiedzieć o kolejnej grupie zawodowej, bo, bo tych książek o, o lekarzach już mamy sporo na rynku, ale kolejna naprawdę świetna książka. I niby o szwedzkim rynku medycznym, no dobrze, o światku medycznym, ale jakby bardzo przydatna również w naszym polskim świecie. Polecam bardzo serdecznie. Dzięki. Do zobaczenia. I jeżeli Wam się mój film podoba, wiecie co robić, nie? Komentujemy, kciuki w górę i proszę subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia wkrótce. Pa!